W dzisiejszym odcinku postanowiłem, że utrudnię sobie stanowczo grę w Fortnite, jak gdyby normalnie była zbyt łatwa, i zagram na takiej oto klawiaturze. Najmniejsza klawiatura, jaką znalazłem i słuchajcie, oczywiście ona mogła być jeszcze mniejsza, ale ma dodatkowe funkcje w postaci touchpada, no i jakichś tam przycisków dodatkowych. Ona nawet R G B ma, czaisz to? No i co prawda w gierce jeszcze jej nie testowałem, ale to na bank będzie horror. A jeżeli wygrać na podobnym sprzęcie i potrzebujecie odmiany, to mam dla was idealną informację, ponieważ możecie skorzystać z oferty Komputronik, a w tej ofercie znajdziecie oczywiście idealne laptopy nie tylko do gier, ale także do nauki. No a jako że wrzesień i październik to miesiąc powrotów do szkoły i na uczelnię, to dzięki tym laptopom będziecie mogli nie tylko szybciej i lepiej grać, ale także przede wszystkim szybciej się uczyć i pracować. Laptopy te zostały wyposażone w układy od NVIDIA GeForce R T X z serii trzydzieści, co pozwoli wam oczywiście pięknie pracować, uczyć się, no i oczywiście tworzyć treści. Ray Tracing, D L S S i Reflex to oczywiście to, co doskonale znacie, bo już wielokrotnie wam o tym opowiadałem i te rozwiązania idealnie odnajdują się w świecie gier. Jednak nie tylko do tego laptopy z serią kart NVIDIA się nadają, ponieważ wydajność aplikacji STEM, czyli naukowych, technicznych, inżynieryjnych i matematycznych w tych laptopach jest znacząco zwiększona. Jeżeli jesteście zainteresowani ofertą, to koniecznie sprawdźcie link w opisie, a teraz przechodzimy do odcinka. A w dzisiejszym materiale postanowiłem grać na tej oto klawiaturze, najmniejsza klawiatura, jaką znalazłem i moi drodzy, mam trzy challenge. Jeżeli jakikolwiek przegram, to muszę wpłacić stówkę randomowemu streamerowi. Kuźwa, portfel będzie bolał jak nic. Moi drodzy, oczywiście pierwszym challenge'em będzie co? No jak żeby inaczej, zbudowanie Skybase'a. Tu mam rączki, tu mam rączki, wszystko na tej najmniejszej klawiaturce i powiem wam tak, jest kuźwa dramat. A i umówmy się tak, no przecież ja nawet tego zebrać nie mogę. Nie, no super, nie? Gdzie możesz działać klawiaturą? Ja pierdzielę, przecież ja nawet maców nie zbiorę. Ale chodzi to, ale to chodzi ta klawiatura, ja pierdzielę. Jak się buduje? O Jezus, dobra, nie, nie klikaj randomowych rzeczy, bo przecież ty zaraz dętkę zaliczysz. Powiem tak, o edytowaniu nie ma mowy, a ja jeszcze mam jeden na jeden z Kebciem zagrać. Ja chyba na no-buildzie to będę pykał. Ja mam w ogóle pomysł, bo mnóstwo osób narzeka, że łe, Fortnite to już nie to samo, że Fortnite to już dwa na dziesięć. Jeżeli tak myślisz, napisz w komentarzu, czy Fortnite ripuwa, czy nie. Ale mam też pomysł, jak przywrócić starego Fortnite'a do życia. Słuchajcie, bo wszystko rozchodzi się o to, że wszyscy stali się totalnymi tryhardami w tą gierkę, a gdyby Epic wysłał każdemu graczowi właśnie taką klawiaturkę i on by miał napierdzielać na tej klawiaturce cały czas, tylko i wyłącznie na tej, to Fortnite wraca do swojego życia pierwotnego szybciej niż nam się to może wydawać. No przecież ja nawet maców nie zbiorę do tej strefy, dramatyczna jest ta klawiatura. Dobrze, że ja część budowania mam na myszce, nie? Bo tak to była katastrofa tutaj, naprawdę. Jak tu chodzić? Przecież to jest dramat jakiś. Eee, mordo! Walka z rekinem, ty! Dobra, bo ja macy miałem zbierać, że się z rekinem zaprzyjaźniam, ty! Już strefa idzie! Ej, no ja muszę wejść jakoś na Skybase. Chwila wprawy i ja nawet na tej klawiaturze potrafię się poruszać, ale powiem wam, że jest dramatycznie. Jest naprawdę dramatycznie. Te klawisze są takie malutkie. Takie malutkie są po prostu. No mózg Kebcia to jest przy nich gigant. O, dobra, już wiem, gdzie jest kapsulek nawet, ty. Dobra, randomowe klawisze klikam. Ciekawe, jak się na tej klawiaturze będzie samochodem jechać.
No, mniej więcej tak się będzie jechać. Jak wysiąść stąd? Nie no, to jest dramat jakiś, to jest dramat. Ty, a ja w ogóle tutaj mogę na touchpadzie jechać. No, czułość niezła, ty. Widzicie to? Zarąbista czułość. Touchpad pognie. Ej, dobra, ja zapomniałem, że ja muszę wejść tylko na Sky Limit w tej gierce i stówę zaoszczędzam. Stuwa mnie nie boli już potem, nie muszę wysyłać do streamera randomowego. Więc ja się zaraz pakuję na ten Skybase. A, ale umówmy się, jak ja zaliczę challenge, to wy zostawiacie subskrypcję, tak, z dzwoneczkiem i łapkę w górę, żeby nie było wątpliwości. Taki jest deal. Jak ja przegram, to płacę stówę streamerowi. Jak, jak ja wygram, to wy mi suba zostawiacie i łapkę. Nie, coś jedzie tutaj. Tam chłop jest! Kucaj! Żeby cię nie widział. Ja pierdzielę, strzeliłem przez przed. No nie debilem jestem. Ja pierdzielę, jakie rakowisko! Nie, buduj, buduj! Dźwig mnie zaatakował! Nie dźwig! Dzik! Nie dźwig! Jezus! Dobra, Byniu, pogadajmy! Nie! Pogadajmy! Nie! Byku! Nie! Nie da się, nie da się, nie da się, nie da się. Nie da się, tu się nie da, nie da, nie ma, nie ma opcji, nie ma... <laughs> Nie ma opcji takiej w ogóle. Dobra, słuchajcie, ja wiem, że tam nie wyszło yy, i na pewno już jakiś donajcik dla streamerów yy, poleci. Natomiast, yy, no ja chcę wejść, zacząć ten Skybase w ogóle zrobić. A, dobra, wiecie co, ja to pierdzielę, buduję Skybase, ja mam tylko na Sky Limit wejść. Lecimy. Ale my zaraz chyba na Sky Limicie będziemy. Gdzie ja mam podłogę? Po co ja mam? Na, na V mam podłogę, gdzie to jest V w ogóle? Czekajcie, uleczę się. Szybkie leczonko. Jeszcze kawałeczek tylko, proszę. Niech nikt mnie, niech nikt mnie nie skolapsuje tylko. Dobra, mam Sky Limit, mam Sky Limit, mam Sky Limit. Uwaga. Ty, no jak ja mam teraz V, V, V. Zejść niżej muszę, przecież co ja robię? Dobra, dobra, dobra. Kill off poproszę. Tak jest. Oh yes, me bro, oh yeah. Leczonko. Ależ to pięknie wygląda, let's go. Jesteśmy na Sky Limicie, pierwszy challenge wykonany, dobra. Ja, jak wykonany, to pięć dyszek dla streamera poleci chociaż za tą pierwszą nieudaną próbę, okej? Git, git, git. Ale łapkę w górę zostawcie, żebyście nie zapomnieli czasami. Ej, ja lecę dalej na tym Skybase'ie. Chociaż celem jestem. Ej, nad wodę, nad wodę, nad wodę. W razie czego do wody spadnę. Szybko, szybko. Szybciej, farmer, rusz tę dupę w troki. Jak to się tam chowa? Gównianie się chowa, widać wszystko. Ha! Kolaps! Nie! Proszę, proszę! Szóstka! Tu! Impuls! Tak! Cyk! Fu! A! No to nigdy nie wychodź. Stuko Felice, dwadzieścia sześć H P. No i co? I dumny z siebie jesteś. Dumny z siebie jesteś. I za to, przez to, przez to ludzie w Fortnite'a, przez, to, przez ciebie ludzie w Fortnite'a przestają grać. Przez ciebie właśnie, tak Stuko, przez ciebie. Skybase widzisz i pierwsze co robisz, a skolapsuje. Bijesz się z gościem, a ty w Skybase kolapsujesz. Menda. Proszę w komentarzach spam. Stuko Felice Menda. Nie ma innej opcji. No, to ten, tego, nie? Za pierwszy challenge trzeba kaskę komuś wysłać. Dobra, no i u pierwszego streamera jesteśmy. Alaxo ewidentnie tutaj jest poconko, fajnie, podoba mi się to, więc pięć dyszek u Alaxo ląduje elegancko.
Nie.
No, siadło chyba. Alaxo chyba będzie zadowolony, co?
Ja, Smarty, dzięki wielkie za pięćdziesiąt złotych.
Siema.
Ja uwielbiam Skybase'y. To jest moje hobby życiowe. Widzę, że nie tylko moje.
Ty, no jasne, że tak, stary, ja Skybase od trzech lat kręcę.
Bardzo mi miło.
Dobra, słuchajcie, Kebcio przygotował dla nas mapę jeden na jeden no build. P yy, bijemy się od razu, nie?
Jak mapa wygląda?
Yy, wygląda jak yy, ten stara miejsce. O! Ej!
No! Będzie mnie oszukiwał tu menda chicagowska.
Menda! Biegłem do rifta! Dobra, naklepię go i tak. Na tej klawiaturze nawet go naklepię, widzowie. Dla, dla widza wszystko.
Specjalnie bez budowania, żeby miał jakiekolwiek szansę, zobaczymy, czy mu coś to da.
Kuźwa. Kuźwa, gdzie ty jest?
<laughs>
No co? Ha, co? Ha, da.
Ej, co jest? Ty grasz na tej klawiaturze?
Co ej?
Ej! Ej!
<laughs> Nie lecz się. Ty.
Wow! Wow!
Ty mendo.
Jest taka... A, bo, a! Dobra, bo tu fall damage'a nie ma.
No co? A, wysłowi... Jeden, ja to wygram. Ja to wygram dla widza.
A o co my gramy?
Stary, jak przegram ten pojedynek, to muszę streamerowi stówę wysłać, rozumiesz to?
<laughs> Odpalę streama, dobra?
A odpal streama. Streama, no to nie wiem, może...
Bo ja streamer, nie?
Ja losowo, ale wiesz, może trafi na ciebie, nie?
Ej, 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 ej!
Co, ej, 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 co, ej, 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 ej,
<laughs> Nie, no nie biję. Ej!
Co, ej?
Jo! O kurde.
Detonuję mu furę, detonuję mu furę, mu furę.
Nie!
Ja tu czekam na ciebie, nie? Ja cię walę na dziurę. Zlutujesz, to zlutujesz, nie zlutujesz, nie zlutujesz, proste.
Gdzie ty na nie czekasz?
Kuźwa, zablokowała mi się klawiatura, czekaj, czekaj, czekaj.
<laughs>
Pierdzielę to. <laughs> Ale go na I Q grałem.
O kurde, te, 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 te.
O, dwa zero będzie. dwa jeden, traf.
Jezus Maria.
Ale czemu ty uciekasz cały czas? Ja pierdzielę, no prawie.
Wow!
Prawie.
Wow! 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 Leży!
Ja pierdzielę! No przecież... Przesada to jest.
<laughs> Wiedziałem, że tu jesteś.
Ej, ej, nie, dobra, nie, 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 nie.
Dzisiaj uważenia, dzisiaj uważenia.
Podmieniam klawiaturę, podmieniam klawiaturę, gram na normalnej teraz, gram na normalnej. Zobaczymy, jak ci będzie taki cwaniak. Lecę na ciebie. Zostaw lód mój, lód mój. No przecież to jest przesada, nie? No to jest przesada przecież.
Eee!
Dobrze, dobrze.
Ej, co ty po... O kurna! Ty, ej, czemu się potrącać nie da? Ej, potrącać się nie da!
Potrąca się nie da, potrąca się nie da, ale strzela się w plecy to już się da, co? Nie trafiłeś?
Ej!
Ha! dwa dwa. Let's go.
Nie no, się dać porobić jak sudek jakiś. O kurde!
Z czego ty się cieszysz?
O kurde! O!
Aaaa!
O! O! Nie, dobra, dobra, dobra.
O, dostał! Dostał, dostał, dostał mocno! Dostał mocno, let's go!
O ty kurde!
<laughs>
O! O kurde! No skacz normalnie!
O, o, to strzel...
Nie!
Nie! Nie, no przecież to jest przesada! Nie no, gdzie on jest? No przecież on wchował, on hide, jeden na jeden z hide and seekiem pomylił, ty!
Gdzie ty jesteś?
A, a, a.
Nie, nie! Jezus Maria! O kurwa! Ja ci na najmniejszym ilorazie inteligencji. O kurwa!
Ja cię robię na najmniejszym ilorazie inteligencji, nie wierzę. O, Uuuu, mamy to!
Kurde! Nie!
Let's go!
Nie! Jest dwa dwa! dwa dwa!
Mamy to! trzy dwa jest, co ty gadasz?
Nie!
Na klawiaturce za pięć złotych, ty. No dobra, przyznam się, trochę oszukałem. Trochę zagrałem na dużej klawiaturze, także donate dla, donate dla streamaci.
Aha!
Yy, ale no, unlucky, nie? Się mówi.
No nie, no tak, faktycznie, trochę oszukałem się i tak się mówi.
Ej, to, to, ej, ale dobra, ty na Bambika ty przegrałeś, przypominam. Dobra, słuchajcie, jesteśmy u największego knuta polskiego Twitcha yy, i tutaj ląduje u niego stówka, niestety, menda najgorsza, yy, ale to nic, to nic, to nic, jestem przygotowany. Sam se challenge wymyśliłem, to teraz płaczę. Teraz płacę i płaczę.
Kurwa, Smarte, zmęknij się.
Ale muzyczka wchodzi, siada to.
Następnym razem nie wysyłaj tych nudesów, ok?
<laughs> Ale chciałeś sam, no o co ci chodzi? Dziękuję za sto złotych.
<laughs>
Ale mam.
No tak było, no. Tak było, co mam zrobić, co mam zrobić? Na paczuszki w takim razie Pongowskiemu wysłaliśmy elegancko, siadło to yy, i co, i co?
Dziękuję bardzo.
Do, do następnego challenge'u. Dobra, słuchajcie, challenge numer jeden i challenge numer dwa za nami, a teraz czas na challenge numer trzy, czyli zabawa w chowanego. Tyle tylko, że z prawdziwymi graczami na prawdziwej mapie. No i moim zadaniem jest wylądowanie na chyba najbardziej spoconej miejscówce od wszechczasów, czyli Tilted Towers i dotrwanie tam do top dwadzieścia. Ej, a tutaj więcej was matka nie miała na tym y, Tilted Towers? Dobra, wiecie co? Aha, tutaj przyleciał. Nie, no zajebiście, nie? Proszę, nie bij. Proszę, nie bij. Proszę, nie bij! Wiem, mam pomysł, mam pomysł. Samochód, przejście, pod ścianę. Tu cicho jest, tu cicho jest. Tutaj, super. Cykfu. I kuta banda elegancka, to co smarciarz lują. Masz ty godność i honor człowieka? Powiedz mi, Fabianeczka. Jeszcze raz, to jest powtórka, bo to nie, to, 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 to żałosne to było. Nie, no proszę, nawet nie mów mi, że ty mnie widziałeś. Nawet mi tego nie godaj, bo mnie chyba coś spali dzisiaj po prostu. Będę musiał ze sto pięćdziesiąt złotych streamerowi jakiemuś przelać. Nie, no idź se, no przecież to jest jakiś żart po prostu, to żart jest, ja z Tiltedów wyjechać nie mogę. Daj mi spokój, Mendo. To debil, to debil, no i co teraz zrobisz? No na bank, na bank ci się uda, no. Super pomysł, byku, super pomysł. <laughs> I co teraz? No, ma w dupę se strzel, w dupę se strzel, no. Dobra, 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 mamy ile? Top siedemdziesiąt cztery. Jezus Maria, to jest nie do ogrania, to jest nie do zrobienia w ogóle. Ej, czy to jest ten sam chłop? Błagam, zabijcie go! On wysiadł z tego tira, on na mnie poluje. To jest jakiś zwyrol. No Wardęga sami tu gra. Co on robi, co on robi, co on robi? Nie widzi mnie, nie widzi mnie, debil mnie nie widzi, nie widzi mnie, nie widzi mnie, debil. Jakbym miał shotguna, to bym go ładował już na dupę. Aha, no to już mnie widzi, nie? Ja pierdzielę, spocony Kacperek dwa tysiące czternaście! On mnie goni cały czas! Dużo masz tych impulsów jeszcze? No on jest nienormalny! Chory na bęben on jest! Naprawdę! On ma coś z głową, kuku na muniu! Nie, on jest naprawdę chory na bęben. On ma coś z głową, ten chłop. To on ma coś z głową, to jest stalker jakiś. Przesada to jest, przesada to jest to, co się tu dzieje, to jest przesada, to jest to, co się tu dzieje, to jest... To jest gruba przesada. Co on robi? No zostaw mnie w spokoju! No przecież to nie może tak być, no widzowie, no i on się cieszy jeszcze, że zabił chłopa bez broni, który w samochodzie chciał sobie posiedzieć. No debil!